Zapraszam jako pierwszą panią Lucynę Kulińską. Panie będą miały dzisiaj pierwszeństwo. Przygotuje się pani Ewa Siemaszko, a panią doktor Lucynę Kulińską zapraszam tutaj. Czy pani doktor będzie chciała na siedząco mówić, czy przy tym?
Nie, przy mównicy, bo przyniosłam dzisiaj nowy dla Państwa referat, a tutaj dobry mikrofon.
No to proszę bardzo.
Witam.
Jeszcze jedno, ja tylko przypomnę wszystkim, że my tutaj mamy taki zegarek i każdy otrzymuje 20 minut na swoje.
Jeszcze, tak. No i to jest ból, ponieważ, no cóż, nadzieja jest taka, że dzisiejszy referat, tylko w rozszerzonej dwudziestokilkustronicowej wersji Państwo będą mogli, kiedy zostanie wydany, przeczytać w całości. Uważam, że jest to tekst ważny, który dedykuję dwóm nacjom. Nacji ukraińskiej, która w tym roku obchodzi swoje obchody akcji operacji Wisła, które usiłują Ukraińcy wykorzystać antypolsko, lansując pod pretekstem jej obchodów zrównanie win za to, co <clears throat> dokonane zostało przez nacjonalistów ukraińskich wcześniej i oczywiście ich patronom, czyli Niemcom, którzy każdą okazję dla osłabienia Polski będą wykorzystywać i trzeba wiedzieć, że to jest nasze doświadczenie przeszłości, proszę Państwa. O tym między innymi ten nasz referat, ten mój referat o wypędzeniach będzie mówił. Zwracam Państwu uwagę, że wtedy, kiedy mieliśmy tą chwilę swojego triumfu, kiedy prezydent Trump przyjechał do Polski, jakby bokiem pojawiła się od razu informacja o tym, że prezydent Poroszenko dostał ze strony pani Merkel obietnicę wszechstronnej pomocy i różnego rodzaju tam suporty. Proszę Państwa, nie bez powodu to się dzieje. I Ukraińcy byli i wiedzą Państwo, są do tej pory zawsze obróceni w kierunku Niemiec i to jest zagrożenie, o którym my zapominać nie możemy. Jeżeli zapomnimy, to pokwimy sprawę po raz kolejny. A więc dzisiejszy temat wypędzenia Polaków ze wschodnich województw Rzeczpospolitej, zapomniana i niepotępiona zbrodnia na polskim narodzie dokonana podczas II wojny światowej. Przypominam obecnym, że to właśnie Polacy, nie Ukraińcy, nie Niemcy, doznali w czasie ostatniej wojny wypędzeń i ludobójstwa niewyobrażalną skalę. Zarówno Polacy, jak i obywatele polscy, bo tak tutaj należy to też rozumieć. Ale jako Polacy nie byliśmy kolaborantami niemieckimi jak Ukraińcy, nie wysługiwaliśmy się Rosjanom, a cena, jaką przyszło Polakom za to zapłacić, za taką właśnie postawę, okazała się straszna. Było to jak w greckim dramacie, zawsze to powtarzam. Z racji ograniczonego czasu nie mogę rozwinąć jakże ważnego wątku dotyczącego wypędzenia przez Niemców Polaków z Wielkopolski, Pomorza i Śląska. Była to część wielkiej niemieckiej akcji przesiedleńczej Tak zwanej Generalsiedlungsplan, dokonywanych przez Niemców w latach 39-41. Było owo wypędzenie połączone z licznymi mordami i szykanami wobec Polaków, a decyzję o wysiedleniach podjął namiestnik Rzeszy Arthur Geisler, który uznał Polaków za element niegodny do włączenia do społeczeństwa niemieckiego. W pierwszej kolejności zresztą wysiedlono z kraju Warty do generalnego gubernatorstwa Polaków ziemian, przedsiębiorców, którym bez rekompensat odbierano majątki. Na wielką skalę wysiedlenia to rozpoczęły się już 4 grudnia 1939 roku. W sumie liczba wysiedlonych zbliża się do 300 tysięcy. Wiemy, 280 tysięcy jest taką liczbą startową. Kierowani byli oni do centralnej Polski. Wysiedlenia te, jak i późniejsze na terenie Litwy czy na Zamojszczyźnie, wiązały się bezpośrednio z niemiecką doktryną polityczną i wojskową III Rzeszy, tak zwanym Lebensraumem, czyli poszerzaniem przestrzeni życiowej. Sposób realizacji tych celów zawarto w opracowaniu doktora Ericha Welzla, kierownika Wydziału Polityki Rasowej w Ministerstwie Rzeszy. Był to General Ostplan. Proszę Państwa, w naszych szkołach jakże mało o tym się pisze. Młody Polak, tak ochoczo biegający na parady Schumana, powinien wreszcie dowiedzieć się głównie od swoich nauczycieli, że według założeń Generalplan Ost 85% Polaków pozbawionych wcześniej wykształcenia miało być wypędzonych na Syberię i jako Untermenschen, prawda, jacyś takie podludzie, prawda, raczej robactwo, służyć niewolniczą pracą swoim niemieckim panom. Polacy mieli zostać zredukowani drogą eksterminacji do kilku milionów. Generalplan Ost przewidywał wymordowanie ponad 50 milionów Słowian en masse. Sukcesywnie plan ten był realizowany. Przykre jest to, że na pomocników Hitlera w likwidacji Żydów, potem Polaków, najbardziej ochoczo zgłosili się Ukraińcy. Ale nie brakło tam też, jak wiemy, Łotyszy, Litwinów, Białorusinów z formacji nacjonalistycznych i innych. Jednak to właśnie ci pierwsi, czyli Ukraińcy, okazali się najbardziej doskonałymi wykonawcami niemieckich poleceń i bezwzględnymi oprawcami. Co ciekawe, jest już dziś faktem bezspornym, że bez pomocy i zgody Niemców do ludobójstwa Polaków, przynajmniej na taką skalę, na Kresach prawdopodobnie by nie doszło. Ja zwracam Państwa uwagę, Ukraińcy wykorzystali nadarzającą się sytuację, by za przyzwoleniem Niemców pozbyć się Polaków. Zrobili to najbardziej haniebny i barbarzyński z możliwych sposobów, poprzez ludobójstwo. Sumienie Ukraińców obciąża też akcja typowania przez nich w ponad 80% Polaków na wyjazd na tak zwane roboty do Niemiec, podczas gdy kontyngenty siły roboczej do Rzeszy, jak wiemy, miały być rozłożone równo między obie nacje. Wiemy, że wyzysk, gwałty na kobietach, poniżanie ich, poniżanie w ogóle Polaków I to, że dokonywali owej selekcji wójtowie i administratorzy ukraińscy, doprowadziły do tej sprawy. Ja Państwu tutaj nawet przyniosłam, o tym też się mało mówi. Książki są, ale one już z reguły dawno wyszły. Tutaj mamy książkę profesora Bonusiaka, Polscy robotnicy przymusowi w III Rzeszy. Proszę Państwa, jakie to były liczby, to były przecież setki tysięcy. Ja tutaj poślę Państwu, żebyście sobie chociaż w tym czasie to pooglądali. Dzisiaj w prasie, w radiu, w telewizji słyszymy o tym, że porywa się z polskich rodzin, które udały się za pracą do Niemiec dzieci, prawda? Te dzieci się Niemczy. Na jaką skalę robiono w przypadku wszystkich wysiedleń, także Zamojszczyzny? Ile polskich dzieci? My sobie nawet nie zdajemy sprawy, jakie dziesiątki, setki tysięcy naszych tutaj dzieciaków, prawda, i młodych ludzi było niemczonych i maltretowanych tam. Do tego tematu, tak jak mówię, no szczególnie to jest ważne w momencie, kiedy te całe roszczenia i mówienia o wypędzeniach i deportacjach dokonywanych na Ukraińcach w odniesieniu do Polaków jako krzywdzicieli są podnoszone. To, że za przyzwoleniem bardzo wielu osób dzisiaj, zarówno na Ukrainie, jak i część osób w Polsce pozwala, aby kolaboranci Hitlera stroili się dzisiaj w szaty bohaterów, musi budzić sprzeciw. Nie ma wyjścia, trzeba się przeciwstawić temu haniebnemu działaniu i temu haniebnemu fałszowaniu przeszłości. Apeluję tu szczególnie do nauczycieli historii. Uczniowie nie zrozumieją II wojny światowej bez tej podstawowej wiedzy. Teraz, jeśli chodzi o wypędzenia ludności polskiej z Kresów. Wiemy, że mamy z nimi do czynienia już od roku 1939, kiedy władze sowieckie z włączonych później do ZSRR województw dokonały tam czterech potężnych akcji deportacyjnych Polaków. Były one dokonywane w latach 40-41 przy czynnej współpracy, o tym trzeba też powiedzieć, zamieszkujących te tereny mniejszości narodowych. No, formalną podstawą był rozkaz NKWD, prawda, z 11 października 1939 roku wraz z załączoną do niego instrukcją o trybie wprowadzenia, ale nie możemy tutaj zapominać o tym, że udział owych mniejszości w tym procederze był. To sprawa bolesna, szczególnie w odniesieniu do mniejszości żydowskiej, prawda, która tutaj trzeba podkreślić jej wyjątkowo niechlubny udział w prowadzeniu owej deportacji i gnębieniu Polaków, co oczywiście odbiło się, o czym Żydzi nie chcą dzisiaj pamiętać, miało to swoje konsekwencje w świetle zbliżającej się potem okupacji niemieckiej, gdyż takie zachowanie Żydów zaowocowało obserwowalnym wzrostem nastrojów antysemickich wśród Polaków, i większym zobojętnieniem na Holokaust dokonywany później przez Niemców, posługujących się jako narzędziem policją ukraińską. Sytuacja ta zmieniła się, jak wiemy, jeśli chodzi o nastroje polskie w okresie późniejszym, a ludność polska w swej masie współczuła strasznej tragedii Żydów, ale sama jakby też nie zdawała sobie sprawy, że później, szczególnie na Kresach, stanie się obiektem tak strasznego okrucieństwa. Ale musimy o tych sprawach pamiętać, musimy używać tego też jako argumenty, bo wszystkie źródła, które czytamy na ten temat, o tym mówią. Kolejny etap to paniczna ucieczka przed banderowskim nożem. Od drugiej połowy roku 1942 ruszyła lawinowo-ludobójcza akcja niszczenia ludności polskiej przez nacjonalistów ukraińskich, początkowo na Wołyniu, a później w Małopolsce Wschodniej. Jak wiemy, owa ucieczka trwała aż do końca wojny. Tutaj w kierunku Lwowa płynęła potężna rzeka pozbawionych wszystkiego głodnych, zarówno w kierunku Lwowa, jak i w kierunku Lublina, prawda? Tutaj w kierunku Bugu płynęły rzeka pozbawionych wszystkiego głodnych, pokaleczonych ludzi, byłych mieszkańców powiatów chorochowskiego, krzemienieckiego, lubińskiego i innych. Później za nią ruszyła fala uchodźców z Małopolski Wschodniej. Są dokumenty na to, są zapiski Rady Głównej Opiekuńczej, inne, przez które dziesiątki tysięcy owych ofiar, prawda, przepływało. Byli to ludzie w skrajnej nędzy, pokaleczeni. Chcę tutaj jeszcze raz podkreślić, że nigdy nie zrozumiem historyków, którzy ten element ratowania przez mieszkańców Polski centralnej, szczególnie z tych województw lubelskiego, z dużej części dzisiejszego podkarpackiego, ratowania, udzielania pomocy. Piękna karta polska, proszę Państwa, zapisana została tam w tej pomocy tym uciekinierom. To wszystko jest jakoś pomijane, wymazywane. Jestem jedną z niewielu osób, która w ogóle się w te dokumenty, nad tymi dokumentami pochyliła. A przecież tak pięknie to mówi o naszym narodzie. Nie musimy być skłóceni. Tutaj, proszę Państwa, mamy piękną, wspaniałą kartę solidarności naszej z Kresowianami. To dopiero później się zaczęło psuć. Otóż w jednym ze sprawozdań z 1944 roku czytamy: zanim jeszcze doszło do podpisania układów o usunięciu ludności polskiej ze swych siedzib, została ona już z Kresów wypędzona. Świadczą o tym dane zarówno polskie, jak i niemieckie. Według akt delegatury rządu na kraj z województwa z Małopolski Wschodniej na skutek rzezi uciekło ponad 100 tysięcy ludzi, a zamordowanych już wówczas, to 1944 rok, według danych ichnych ponad 50 tysięcy. Ci ludzie uciekali w panice za Bug.
Dotyczy to tylko ten dokument, o którym mówię, tylko ludności wołyńskiej, tak jak mówię. Oni podkreślali, że ta akcja była na tyle szeroka, że nie było praktycznie rodziny wołyńskiej, która w całości się przechowała, drodzy Państwo. Tak była to straszna, potworna akcja. Oczywiście muszę się tutaj skracać. Przechodzimy więc do akcji przymusowej repatriacji do Polski, tak zwanej repatriacji, w cudzysłowie repatriacji, bo cóż to była za repatriacja, wyrzucanie ludzi z ich własnych rodzinnych stron. Także jest to jedynie kolejny etap naszej martyrologii i wypędzeń. Rozpoczął się w lutym 1944 roku, wtedy bowiem po prostu rozpoczęły się akcje, które ludność polską zaczęły po prostu przepychać jakby na drugą stronę. Sposób postępowania był wszędzie jednakowy. Chodzi o to, że wkracza Armia Czerwona, uznaje się znowu te ziemie za rosyjskie, wciela się mężczyzn od 15 do 50 roku życia i 4 roczników kobiet do armii, przy czym Polaków wcielono, jak wiemy, do armii Berlinga, to położyło kres nadziejom Polaków na skuteczne zakończenie mordów. Proszę Państwa, musimy pamiętać, że wyprowadzenie z wiosek resztę zdolnych do obrony mężczyzn i młodzieży męskiej wydało zamieszkałe tam kobiety i dzieci oraz starców na łaskę ukraińskich band, co zostało skrzętnie wykorzystane, jeśli chodzi o Małopolskę Wschodnią. Wielu z tych mężczyzn, z tych młodych ludzi, którzy walczyli na przykład o Wał Pomorski czy Berlin, nie zdawało sobie sprawy, że w tym czasie w ich opuszczonych domostwach dokonywano mordów, potem puszczano je z dymem. To wszystko jest zachowane. Wyobraźcie sobie Państwo, jaki był to potworny dramat dla tych wszystkich ludzi. Potem mamy umowy i transporty. Transporty te trwały aż do listopada 1944 roku. Proszę Państwa, ludzi w otwartych wagonach przewożono. Na przykład ze Stanisławowa 12-13 października odszedł całe zestawy wagonów. Ci ludzie, kiedy przybywali, jeżeli Państwo dotrą do tego mojego artykułu w całości, znajdziecie tam fragmenty opisów z polskich, to znaczy już komunistycznych nawet, ale także naszych podziemnych meldunków o tym, w jaki sposób, jak oni przybywali do Krakowa i tutaj na ziemię centralnej Polski, jakim ci ludzie ograbieni jeszcze po drodze, prawda, bo na granicy im jeszcze odłączano często wagony z mieniem, w jakim stanie ci ludzie, to dosłownie aż się włos jeży na głowie i płakać się chce, kiedy człowiek czyta, w jakiej nędzy i upodleniu większość tych ludzi została tutaj przewieziona. Przygnębiające wieści płynęły również z Wileńszczyzny, bo wiemy, że nie wywożono tylko stąd, ale i tam Po opuszczeniu przez, kiedy skończyła się okupacja niemiecka, wkroczyli Rosjanie, rozpoczęło się masowe eksterminowanie i wypędzanie polskiej ludności. Warto jeszcze wspomnieć o kolejnych dramatach, kiedy tutaj wywożono, prawda, część Polaków jeszcze usiłowała się tam trzymać. Wiemy, że wagony szły też na wschód. Z samego Lwowa, z dawnych Kresów też dochodziło do wywożenia, prawda, ludności na Białe Niedźwiedzie, prawda, w drugą stronę. Równocześnie dochodziło dalej jeszcze, 44 rok, do wypędzania ludności polskiej z tak zwanej Zakierzonii, proszę Państwa. To też jest etap wypędzenia, palenia. Tak nie inaczej, dążę do podsumowania. Dziś, po ponad 70, niedługo 75 lat od zakończenia wojny, temat wypędzeń stał się na nowo kartą przetargową, stał się aktualny w dyskursie naukowym. Tyle, że pamięć o faktach, jeżeli nie strzeżona, ulega po latach wykrzywieniu i przekłamaniu. Dlatego przypomnienie, jak wyglądała owa prawda, staje się problemem pierwszej wagi, aby nie zejść na manowce. Moralno-prawną ocenę tej sytuacji przypomina mi tego, że na przykład Niemcy utracili swoje ziemię na wschodzie, ładnie scharakteryzował Günter Grass. Powiedział on jasno: rozpoczęliśmy wojnę, prowadziliśmy ją w sposób zbrodniczy i przegraliśmy ją. Ceną za to była utrata prowincji oraz ból ludzi, którzy stracili swoją ojczyznę. Co możemy powiedzieć my, jako Polacy? My tej wojny nie rozpoczęliśmy. Myśmy jej nie prowadzili w sposób zbrodniczy i myśmy jej rzekomo nie przegrali, a wygrali. W uznaniu zasług i męstwa zapłaciliśmy utratą prowincji, bólem ludzi, którzy stracili swoją ojczyznę. Nie wchodząc w zawiłą interpretację, od jakiego procentu mieszkańców terenu o charakterze mieszanym etnicznie terytorium przechodzi w ręce kolejnego, w cudzysłowie, właściciela. W tym konkretnym przypadku moralne prawo zwycięzcy ukraińskiego w tym sąsiedzkim sporze opiera się na nagrodzie za stosowanie przez Ukraińców wobec Polaków metod strasznych i niedopuszczalnych, choć jak się okazało skutecznych. Do tego dochodzi dzisiaj na Ukrainie gloryfikowanie morderców Polaków. Tego jest już za dużo dla szanującego się państwa. Za dużo, czyż nie, proszę państwa? Otóż na zakończenie, ponieważ postanowiłam, że ponieważ nie jesteśmy wysłuchiwani, tyle stało się przez ten ostatni rok, tyle złego się stało, tyle naszych pomników, naszych symboli poniszczono, co nas potwornie boli. Niektóre nawet były przecież odsłaniane przez prezydenta Kaczyńskiego. I jak teraz patrzeć na to, jak są one Dewastowane, pisze się na nich haniebne słowa, podkłada się pod nie jakieś ładunki wybuchowe, atakuje się polskie placówki, atakuje się nawet ambasady, prawda, wypisuje się, już nie mówię o tym gloryfikowaniu Bandery. Ta polityka, proszę Państwa, jest to wszystko oczywiście zrzucane na Rosjan, ale nie, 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 nie czarujmy się. Przynajmniej jeśli chodzi o Hutę Pieniacką, mam z pierwszych ust informacje o tym, jak leżący niedaleko z tamtego miejsca pomnik upowców, prawda, do niego jadąc było widać ten pomnik polski, jakie były przygotowania i kto to zrobił. W tym miejscu wysoki śnieg, nie było takiej możliwości, bo jakiś desant z powietrza by musiał być dokonany. Wszyscy tam na miejscu, w tym i moje wiewiórki, które tam mam, wiedzą, że dokonali tego nacjonaliści ukraińscy. Nie możemy dalej udawać, że deszcz pada, kiedy nam się pluje w twarz. Jeżeli nasza polityka jakby składa się tylko z podawania marchewek, a żadnego kijka, nawet najmniejszego, takiego drobnego, prawda, nie mamy, bo nawet próba odezwania się naszego ministra spraw zagranicznych w sprawie tego, że Ukraina nie wejdzie z banderą do Europy, powoduje wzywanie na dywanik naszych ambasadorów, to znaczy, że już jest, proszę Państwa, bardzo, bardzo źle. Dlatego kończę. Bo zobowiązałam się do tego, że każde swoje wystąpienie będę kończyła z całą formułą. Banderyzm musi być w Polsce potępiony, ustawowo potępiony, a przy okazji pan Piekło powinien być usunięty z tego fotela, ponieważ jest pro-Banderą. Dziękuję Państwu bardzo.
Pani doktor, bardzo, bardzo dziękuję. Słyszała pani te oklaski? Pani doktor, słyszała pani te oklaski? Jeszcze raz. Kobieta w spodniach. Proszę państwa, pani jeszcze nie odchodzi, bo ja mam dla pani podziękowanie, ale nie dotarł jeszcze ksiądz Zalewski, a on musi razem ze mną to podpisać, więc proszę zaczekać.